Cześć. Pierwsze nasze spotkanie w tym roku z Białą Przemszą. Tak naprawdę poszliśmy tylko sprawdzić, jak to wygląda względem ostatnich lat tego wszystkiego takiego niestabilnego, niestabilnej Białej Przemszy, gdzie cały czas coś się zmieniało. No wygląda to dobrze. Jedynką jest kupę frajdy, kupę zabawy. No pewnie w najbliższych dniach pójdziemy jeszcze na dolny, no też na górne odcinki. No i do 2 tygodni myślę, że sprawa możliwości co, gdzie, jak i kiedy na Białej Przemszy. No, będziemy już wszystko wiedzieli. Bądźcie zdrowi i rumiani. My na razie się tym cieszymy. Siłą rzeczy musicie troszkę poczekać. Pozdrawiamy.